Wieszamy, żeby zachęcić. No. No, ja myślę, taka najbliższa wycieczka, no to byłaby na przykład bardzo fajna właśnie. Marzy mi się, żeby powtórzyć tą wycieczkę na Jamną też, bo to pojadą już inni, bo to, bo to tamtych już osób no, w większości już nie ma, albo już są w tych czwartych, trzecich klasach. A, a takie są, bo w góry, w Beskid Sądecki, no te wysokości są znacznie większe. To w warunkach takich to, to już źle by się tam jechało, bo tam śnieg na pewno będzie zalegał dłuższy czas. A tutaj te takie niskie wzniesienia rzędu pięćset metrów, to i drogi asfaltowe w większości, to, to, to super się jeździ wtedy. No oczywiście to jest cały czas sprawa bezpieczeństwa jeszcze, także my wszyscy mamy kaski, zawsze jest taka zasada, że regulamin każdy podpisuje, rodzice wyrażają zgodę, no bo to nigdy się nie zdarzyło na szczęście, apteczkę wozimy, odpukać, nic, nic się jeszcze nie zdarzyło. Tam kiedyś Artur trochę kolano tam lekko sobie zadrasnął, <laughs> ale na szczęście nie było poważnych rzeczy, ale no, no, trzeba uważać. Nie da się ukryć, to jest bardzo ważne.
I tego właśnie życzymy, tych dalsz, tej dalsze, dalszego działania z taką pasją jak teraz, wspaniałych wycieczek, bezpiecznych wycieczek. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.